Strzelce Opolskie.
Strzelce Opolskie.
Miasto w Polsce położone w województwie opolskim, w powiecie strzeleckim.
Miasto w Polsce położone w województwie opolskim, w powiecie strzeleckim.
Historycznie leży na Górnym Śląsku, na zachodnim skraju Wyżyny Śląskiej, na północno-wschodnim stoku Góry Świętej Anny, w pobliżu granicy z województwem śląskim.
Historycznie leży na Górnym Śląsku, na zachodnim skraju Wyżyny Śląskiej, na północno-wschodnim stoku Góry Świętej Anny, w pobliżu granicy z województwem śląskim.
Mieszka tutaj 18 205 osób.
Mieszka tutaj 18 205 osób.
Strzelce Opolskie położone są na wysokości 230.
Strzelce Opolskie położone są na wysokości 235 metrów nad poziomem morza. Panuje u nas klimat umiarkowany ciepły. Średnia temperatura roczna wynosi 8,3 stopnie Celsjusza. Duże zróżnicowanie dotyczy termicznych pór roku.
Lubię Strzelce Opolskie. To jest moje miasto, w którym się urodziłem. Naturalnie je lubię.
Tak, czasami lubię. Dają mi trochę możliwości do nauki, edukacji. Tak.
Lubię, bo chodzę tutaj do szkoły, mam dużo znajomych. Tak, i lubię tu spędzać czas.
Lubię Strzelce i też podoba mi się to, że coraz więcej rzeczy się tutaj dzieje i otwierają się, nie wiem, nowe restauracje, do których można pójść, posiedzieć ze znajomymi, zjeść coś dobrego.
Myślę, że czuję się mniej bezpiecznie przez to, że znajdują się wokół mnie zakłady karne.
Przechodząc koło zakładu karnego, który jest koło cmentarza, koło Kauflandu, w sensie ten budynek mi się nie podoba, jest to po prostu jakby betonowe mury z siatkami, natomiast drugie więzienie jest, wydaje mi się, ładniejsze architektonicznie i ciekawsze.
No, rzeźko jest dość, czasami nawet przyjemnie. Nie ma zbyt wielkich mrozów. <laughs> Są miasta, w których smog jest większy, taki Kraków na przykład.
Takie, wydaje mi się, że trzy miejsca, do których chodzi młodzież, żeby posiedzieć sobie wieczorami, to jest właśnie Park Strzelecki, do którego nie można wchodzić po 22 i jest w nim, może być niebezpiecznie bywać, jest też tam ciemno, nie są oświetlone wszystkie ścieżki. Drugim miejscem jest park leśny, zwany Romantykiem potocznie. No a trzecim miejscem jest Rybaczówka.
Lubię Strzelecki Park. Najbardziej to lubię Wspominać, jak kiedyś z babcią do Strzeleckiego Parku się udawałem karmić kaczki.
To myślę, że historia hrabiego Renarda jest przykra tak naprawdę, bo zawdzięczamy mu tak naprawdę cały park. On wbudował to wszystko, a później spotkało go takie nieszczęście, że musiał pochować całą rodzinę, czyli żonę i dwójkę synów.
Lubię park, ale myślę, że nie wyróżnia się niczym poza może właśnie ruinami zamku.
Raczej na studia wyjadę. Nie wiem jeszcze gdzie, ale wyjadę.
Myślę, że jeśli wyjadę, to już nie wrócę.
Tak, planuję studiować we Wrocławiu. Czy chciałabym wrócić do Strzelec? To jest ciężkie pytanie. Nie wiem tak naprawdę.
Chciałabym spróbować gdzieś dalej i poznać jakieś inne miejsca. Ciężko mi powiedzieć, bo nie umiem przewidzieć przyszłości, ale myślę, że raczej nie. Jeśli spodobają mi się właśnie jakieś inne miejsca, to wątpię, że tutaj wrócę.